Znamy definicję kłamstwa. Wiemy, że kłamstwo to jest przecięcie takiego nurtu informacji czy wiadomości, która powinna dotrzeć do osoby zainteresowanej, a której z różnych powodów, zwłaszcza z powodów takich merkantylnych, ale także wrogich, odmawia się. I to jest takie kłamstwo, które zalewa współczesny świat, współczesne relacje ludzkie, współczesną politykę. Kłamie się w celu osiągnięcia pewnych korzyści, ale rzeczywiście to jest budowanie na piasku. Natomiast dzisiaj ewangelista Jan w swoim liście mówi, że kłamcą jest ten, który zaprzecza, że Jezus był Mesjaszem. Ten rodzaj kłamstwa to jest rodzaj kłamstwa, który jakby wycina dla osób, które wierzą w istnienie Boga, wycina bardzo mocny, bardzo stały, bardzo konkretny fundament, który jest nie do ruszenia tak naprawdę, nie do przesunięcia. W momencie, kiedy człowiek wierzący pozbywa się tego fundamentu, czyli relacji z Jezusem jako Mesjaszem, czyli jako tym, który przyszedł w mocy i odkupił człowieka, odkupił zainteresowaną osobę swoim zbawczym czynem, wtedy wszystko może runąć. I na tym polega kłamstwo. To kłamstwo najbardziej dramatyczne, bo to kłamstwo powoduje, że człowiek traci jakąkolwiek tożsamość. Nie wie, kim naprawdę jest.